Pewnego razu dwóch braci poszło do lasu. Bartek, nie oddalaj się ode mnie, bo się zgubisz.
Dobrze, dobrze, braciszku.
Ostatnio słyszałem o pedofilu krążącym po tych lasach. Poluje na dzieci takie jak ty.
A spadaj, sam jesteś kit.
Szli w ciszy przez następne piętnaście minut, po czym zadzwonił telefon. Halo? Odpowiedział niepewnie Mateusz.
Obserwuję cię. Chętnie bym cię dopadł i...
Połączenie zerwało się, a na twarzy Mateusza pojawiło się zdziwienie i strach.
Co się stało, braciszku?
Eee, nic takiego. Jakiś prankster do mnie zadzwonił. Po kolejnych dwustu metrach Mateusz kątem oka zauważył ruch po prawej stronie. Kto to? Powiedział po cichu zdziwiony Mateusz.
Ale o co chodzi?
A nic, braciszku, chyba mi się coś przewidziało, odrzekł nie odrywając wzroku. Po upływie pięciu minut Bartek zauważył coś leżącego na drodze.
Co tam leży?
Mateusz oderwał wzrok od wyświetlacza telefonu i spojrzał w wskazane przez Bartka miejsce. Ehm, nie mam pojęcia. Poczekaj tutaj, sprawdzę, czy jest to coś niebezpiecznego. Może to być jakieś dzikie zwierzę. Mateusz ruszył powoli w stronę nieznanej istoty, pozostawiając Bartka w tyle. O kurna, to jest człowiek! Bartek, dzwoń po... Przerwał, widząc, że Bartka nigdzie nie ma. Bartek? Zapytał niepewnie, nie dostrzegając ani śladu po swoim bracie. Ruszył szybkim krokiem w miejsce, gdzie ostatni raz stał Bartek. Ciągle go nawoływał, lecz bez odpowiedzi. Gdzie on może być? Noż co za patafian? Nagle usłyszał dźwięk, który wywołał w nim iskrę nadziei. Bartek, nie rób sobie ze mnie jaj. Przecież cię sły... Przerwał, widząc to, co było źródłem dźwięku. W odległości około trzydziestu metrów od niego stał ubrany na czarno mężczyzna trzymający jakieś narzędzie w prawej dłoni, a w lewej coś na wzór telefonu. Nagle w kieszeni Mateusza rozbrzmiał dzwonek telefonu. Natychmiastowo wyjął telefon z kieszeni i odebrał połączenie, spoglądając w miejsce, gdzie przynajmniej powinien stać tajemniczy mężczyzna. Halo? Kim jesteś?
Twój brat jest idealną dekoracją na choinkę. Będzie tak samo idealny do zjedz...
Dźwięk rozłączenia się przerwał wypowiedź starca. Boże, co ja mam robić? To jest jakiś psychopata!
Spoglądając po koronach drzew, dostrzegł coś, co zostanie u niego zapamiętane do końca życia. Na jednym z wysokich drzew wisiał... Nawet nie wiadomo, czy można nazwać to coś Bartkiem. Na drzewie wisiało ciało jego brata, z którego zostały wyjęte wnętrzności. O Boże! O Boże! Bartek, co on ci zrobił? Mówiąc to ze łzami w oczach zaczął biec w drugą stronę ile sił w nogach. Po trzech minutach nieustannego sprintu potknął się o korzeń wystający z ziemi i stracił przytomność. Po paru minutach ocknął się i przez chwilę nie wiedział, co się z nim dzieje. Co jest do cholery? Powiedział cicho, powoli orientując się w sytuacji. Czemu jestem przywiązany do jakiegoś krzesła? Powiedział po chwili, próbując uwolnić się z grubych pasów, odbierających mu pole manewrów.
Witaj w moim przytulnym mieszkanku.
Odpowiedział mu znajomy głos. To ty za tym wszystkim stoisz. Wypuść mnie. Gdzie ja w ogóle jestem? Krzyczał Mateusz.
Po pierwsze to trochę grzeczniej. Jesteś w gościach, skurwysynu. Powinieneś więc wiedzieć, jak się zachować. Może jakiś dzień do...
Nie zdążył dokończyć, gdy nagle wtrącił się zdenerwowany Mateusz. Wypchaj się, ty stary pedofilu.
A może przywitałbyś się z panem Istigiem?
Jakim Istigim? Co tu się dzieje? Po tych słowach nieznajomy nie wytrzymał i strzelił mu kilka razy w głowę.
Nie martw się, zaopiekuję się tobą.